Dzień dobry, witamy na kolejnej kawie z WaySun Foundation. Dzisiaj bardzo, bardzo nietypowo, dlatego że mamy specjalnego gościa i wysłannika na targach Middle East Energy w Dubaju, w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, który chwilę Wam poopowiada i pokaże, co tam się dzieje. Targi rozpoczęły się dzisiaj, kończą się w środę i są to największe targi energetyczne w tamtej części świata. Tym bardziej cieszy nas to, że tam jesteśmy. Więc prosimy o relację z targów.
Dzień dobry, dzień dobry Piotrze, dzień dobry, dzień dobry nasi oglądacze i słuchacze. Tak, dzisiaj generalnie specjalna akcja, jesteśmy na targach Middle East Energy w Dubaju, na stoisku polskim, bo pomagamy Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości właśnie zaprezentować się polskim firmom. Targi trwają od dzisiaj do środy. Jedne z największych targów w tym tutaj rejonie świata. Także dość dużo osób. Przeszli niedawno cała taka brygada, powiedzmy, z Ministerstwa Energetyki Emiratów. W związku z tym ranga tej imprezy naprawdę jest szacowna. A teraz przejdziemy się przez kilka naszych wystawców, przez targ, przez nasze stoisko, a później kilka jeszcze innych stoisk z innych krajów zaprezentujemy Wam na żywo. Ok, dzień dobry, dzień dobry. Witamy serdecznie. Jesteście na żywo, panowie. Firma Prosolis. Tutaj pokażemy to taki produkt.
Tak, to taki produkt. To jest produkt, który...
Może właśnie dwa słowa o produkcie.
Właśnie dwa słowa, będzie trochę więcej, słowotokiem będzie raczej.
<laughs>
Cóż, jesteśmy firmą polską, która otrzymała grant od Unii Europejskiej na wyprodukowanie biodegradowalnego, w pełni ekologicznego, super, świetnie działającego produktu do czyszczenia paneli fotowoltaicznych. Jest to produkt, który pochodzi bezpośrednio od natury i działa dokładnie tak, jak natura chciała, czyli kwiat lotosu, samoczyszcząca się powierzchnia pod wpływem opadów. Jeżeli chcielibyście uzyskać znacznie więcej energii ze swoich paneli, powinniście używać naszych produktów.
No,
A więcej na naszej stronie internetowej www.prosolis.eu.
piękna reklama. Generalnie tak, wyglądają te preparaty w dwóch różnych wersjach, trochę większej, trochę mniejszej. Firma Propolis. Idziemy dalej. Dziękujemy bardzo.
Prosolis.
Prosolis, Prosolis.
Prosolis, Jezu, Propolis.
Trzeba będzie wyciąć. Jeszcze raz trzeba nagrać. Powtarzamy, powtarzamy.
<laughs> Nie, my później i tak to jeszcze tam wcinamy. Okej. Idziemy dalej. Tutaj akurat przejdziemy, mamy stoisko indyjskie z bateryjkami różnego rodzaju. Małe, duże i jeszcze większe. I idziemy do firmy, która zajmuje się uziemieniami.
I jesteśmy przy firmie Elcobis. Dzień dobry, witamy panów serdecznie.
Dzień dobry.
Cóż, no kilka słów o tym, co tutaj prezentujecie.
Jesteśmy producentem systemów odgromowych. Tak naprawdę dysponujemy produktami w pełnym zakresie, odgramiamy wszystkie rodzaje budynków i budowli i prezentujemy się z naszymi najnowszymi produktami. Głównie skupiamy się tak naprawdę na ochronie odgromowej fotowoltaiki, bo tutaj to wiadomo, chodliwy temat i modny.
No ostatnio, jak pamiętacie, jakiś miesiąc temu mieliśmy właśnie specjalistę od odgromówki. Opowiadał, jak to jest bardzo ważne, a teraz mamy producenta, który coś takiego robi.
I mogę potwierdzić, że to jest bardzo ważna rzecz.
I działa?
Działa, idealnie działa.
No to rakieta. Super, dziękujemy bardzo w takim razie i powodzenia na targach.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję bardzo.
Idziemy dalej, idziemy dalej. A słuchajcie, tutaj mamy duże, duże stoisko angielskie. Tam w głębi są stoiska hiszpańskie i austriackie, ale my nie o tym jeszcze. Idziemy jeszcze do fajnego producenta, również polskiego, do elementów uchwytujących, krótko mówiąc uchwytujących. Poprosimy pana Tadeusza dwa słowa opowiedzenia. Dzień dobry, dzień dobry panie Tadeuszu. Tak jak żeśmy zapowiadali, przyjdziemy tutaj z kamerą. Cóż tam macie?
Witam, witam serdecznie. No więc tak, ta firma Elraf, która przecież znana jest tak dobrze akurat w Polsce, w branży elektrotechnicznej, oprócz systemów zamykania zawiasów, tutaj takim pendoproduktem mają być obejmy kablowe, które potrzebuje właściwie cały świat po to, żeby tam wszędzie, gdzie występują kable w energetyce do zasilania, żeby im pokazać, gdzie jest ich miejsce. Po to mamy 34 rozmiary i wysyłamy to naprawdę już dosyć szeroko, bo oprócz tego, że znani jesteśmy w Europie, to już wysyłamy na jedną stronę do Brazylii, na drugą do Hongkongu. Natomiast rzeczywiście tutaj to są pierwsze nasze kroki. Mam wielką nadzieję, że się po prostu powiedzie. Konkurencja nie śpi. Widziałem już Anglików, a są też Turcy. Zobaczymy, co będzie.
No tak, Turcja pewnie najtańsza, wy jesteście po środku.
Jeszcze tego nie wiem. Nie wiem, dlaczego Turcja jest czerwona, a Anglicy są, no, stalowi.
No tak, dokładnie.
My jesteśmy czarni, bo to groźny produkt akurat dla każdego kabla, żeby wiedział, z kim ma do czynienia.
Super. Dziękuję bardzo, poszło do świat.
Dziękuję ślicznie.
Owocnych targów, jednym słowem.
Dziękuję ślicznie.
No dobrze, a teraz słuchajcie, idziemy sobie w kilka miejsc, gdzie zaprezentujemy ciekawe też, myślę, że urządzenia. Co ciekawe, tutaj też są rozwiązania dotyczące chłodzenia też do, no bo to jest niezbędne akurat w tym klimacie, co tutaj mamy. Oczywiście pełną jakąś tam informację po targach przy naszym filmiku się znajdzie, jakie były wytyczne do tych targów, jacy pojawili się dostawcy i tak dalej, i tak dalej. Dużo jest rozwiązań z zakresu smarta. To mogę Wam potwierdzić, że ze smarta dotyczącego całości miast, ze smarta dotyczącego również i projektów rezydencjalnych, czy też projektów komercyjnych. Pełne spektrum. Generalnie w sumie 7 hal wypełnionych po brzegi wystawcami, od małej energetyki po duże. Także naprawdę dzieje się sporo. No i mamy nadzieję, że też puścimy Wam drugi filmik, ale to już jako nie online, jako offline, żebyście mogli zobaczyć, czy warto na takie targi przyjeżdżać. Bo mówi się, że targi to przeżytek, ale chyba tak nie do końca. No tak jak widzicie, jakoś biegaczy długopisów nie ma. Raczej wszyscy są zainteresowani. Całkiem sporo osób chodzi. I tak jest od samego rana. Od samego rana, od 10 do 18. Tak wyglądają targi w świecie, gdzie relacje są ważne, gdzie produkt jest ważny, doświadczenie, wiedza jako taka. To tak na szybko. Piotrze, czy masz jakieś pytania?
No, na mnie robi niesamowite wrażenie, że faktycznie widzę tam sporo obserwujących i zwiedzających, co jak na pierwszy dzień targów nie zawsze jest takie oczywiste, więc wydaje mi się, że faktycznie duże zainteresowanie tam u Ciebie.
O, ale tutaj na przykład też mamy prezentację, czy tam stoisko polskiej firmy TEM, która nie jest pod brandem Parpu, się wystawia. No kilka firm polskich też rzeczywiście się w innych miejscach w halach się poustawiało, także no jesteśmy tutaj godnym reprezentantem, myślę, całości naszej myśli energetycznej i elektrycznej. Tutaj myślę, mamy coś, co <laughs> zainteresuje naszego kolegę, który był w zeszłym tygodniu na naszej kawie, czyli Kehuatech. Nie będziemy im robić reklamy, tylko tak sobie przejdziemy, pokażemy, że byli. No tak, to taka krótka relacja. Myślę, że na więcej to jeszcze kilka.
Mamy pytanie od naszego wiernego
Zrobimy zdjęcia. Tak?
Maćku, mamy pytanie od naszego wiernego klienta i obserwatora Krzysia Przewłóckiego.
Tak, Piotrze?
Czy można spotkać jakieś nietypowe rozwiązania na targach?
Jeszcze takie pytanie, to może jest za szybkie, bo szczerze mówiąc z racji na to, że pomagamy PARP-owi, w związku z tym nie za bardzo też miałem czas, żeby obejść te 7 hal, gdzie są różni wystawcy, ale myślę, że takie rzeczy pozbieramy i jak najbardziej pokażemy na naszym fanpage'u Bezpieczna Fotowoltaika, na fanpage'u Po prostu Słońce, żebyście zobaczyli coś co nowego też się pojawia na świecie.
Super, nie przeszkadzamy Ci w takim razie, wracaj do swoich zadań, a my dziękujemy bardzo za udział w dzisiejszym spotkaniu i wszystkiego dobrego, do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo, trzymajcie się ciepło. <clears throat> Tutaj powoli temperatura dochodzi do 37-6 stopni, także rzeczywiście jest ciepło i pozdrawiamy również ciepło.
Cześć.
Pa, pa!